Dzisiaj święty Jan mówi do nas: popatrzcie, zobaczcie. To jest bardzo ważne wezwanie, bo wiara jest też widzeniem rzeczywistości. Wiara się rodzi ze słuchania, ale rodzi się też z widzenia. I dlatego Pismo Święte nieraz nam wyrzuca naszą niewiarę, mówiąc: macie oczy, nie widzicie. I w tym widzeniu bardzo ważne jest, mówi Jan, byśmy zobaczyli miłość. Zobaczcie miłość, jaką obdarzył was Ojciec. Zobaczcie miłość. To samo wezwanie skierował do nas przed tygodniem dosłownie papież Franciszek, przesyłając nam, dając nam nową encyklikę, czwartą encyklikę, jaką napisał za swojego pontyfikatu. Encyklika nosi tytuł Dilexit Nos, umiłował nas. I ma podtytuł. Podtytuł jest, że to jest encyklika o miłości boskiej i ludzkiej serca Jezusa Chrystusa. Encyklika o sercu Jezusowym i o sercu, które kocha nas miłością boską i ludzką. Bardzo piękne rzeczy papież pisze w tej encyklice, mówiąc, że obraz serca Jezusowego jest syntezą całej Ewangelii. Jak ktoś zobaczy Jezusowe serce, to tak jakby przeczytał Ewangelię. Nie? Jakby przeczy-, przeczytał Ewangelię. Możecie powiedzieć, przecież serca nikt nie widzi, serce jest ukryte. Nie? Ale Ojciec Święty mówi, serce Jezusowe widać. Na przykład widać je w Jezusowych gestach. Na to bardzo Franciszek zwraca uwagę, że kiedy Jezus ma na przykład kogoś uzdrowić, to koniecznie się najpierw do niego zbliża. Nie uzdrawia na odległość. Woli wyciągnąć rękę i dotknąć człowieka. Są gesty, które Ojciec Święty nazywa wprost gestami czułości. W tych czułych gestach Jezusa widać Jego serce.
Potem mówi, że widać serce Jezusa w Jego wzroku, w Jego spojrzeniu. To jest bardzo przenikliwe. Myślę, że wszyscy tego doświadczamy. Jak ważne jest to, w jaki sposób ktoś na nas patrzy. Kiedy się spotykasz swoim wzrokiem ze wzrokiem drugiego, no to wiesz, czy ma dla ciebie serce, czy go nie ma. Ten sposób patrzenia pokazuje serce albo pokazuje jego brak. Jezus przede wszystkim patrzy tak, że, że, że widzi, nie? Że widzi. Można by obok tego cmentarza przejeżdżać całe życie samochodem i nigdy się tu nie zatrzymać. Bo właściwie dla jakiego powodu zatrzymywać się przy tych grobach? Można ich nie widzieć. Jezus zawsze widzi. A już wtedy, kiedy patrzy, to patrzy bardzo głęboko, tak żeby dotrzeć do ludzkiego serca, też do przyczyn ludzkich zachowań. Jezus patrzy głęboko, ale patrzy z miłością. I jest trzeci poziom tego widzenia serca Jezusa, to są Jego słowa. Nie? Czułe gesty, sposób patrzenia i to, w jaki sposób do nas mówi, jakie dobiera słowa, w jaki sposób przemawia. W gestach, w spojrzeniu, w słowach widać serce. I, i Ojcu Świętemu tak bardzo zależy na tym, żebyśmy zobaczyli to serce Jezusa. Dużo też w tej encyklice mówi o, o przebitym boku Jezusa. Serca Jezusowego przebitego nikt nie widział, ale przebity bok widzieli ci, którzy byli przy Jego śmierci, ci, którzy Go potem składali do grobu i ci, którzy Go widzieli zmartwychwstałego, widzieli Jego przebity bok. A w tym przebitym boku chodzi przecież ostatecznie o przebite serce.
To też jest znak miłości. I to jeszcze taki znak szczególny, dobrze wiemy, każdy z nas w życiu kiedyś malował przebite serce, nie? Ja dość dawno temu, ale pamiętam jeszcze takie sytuacje. Kiedy, kiedy malujesz przebite serce? Wtedy, kiedy chcesz komuś powiedzieć, że go kochasz, nawet gdy spotkałeś się z odmową, gdy, gdy się spotkałeś z jakimś odrzuceniem. To jest przebite serce jest bardzo ważnym znakiem miłości Boga, przebity bok. Papież mówi tym, tą nową encykliką: przyjrzyjcie się miłości, przyjrzyjcie się boskiej i ludzkiej miłości serca Jezusowego do każdego z nas. Po co to nam? Może lepiej byłoby postawić pytanie, co się stanie, jeśli zobaczymy tę miłość, co się stanie? Odpowiedź pada w, właściwie w zakończeniu tego drugiego czytania z listu, z pierwszego listu Jana, że staniemy się do Niego podobni, kiedy Go zobaczymy, jakim jest. Kiedy widzisz Boga, tak na ile to jest możliwe, także dzisiaj i teraz, to to widzenie cię przemienia. Jeśli zobaczymy naprawdę czułe gesty, spojrzenie, słowa Jezusa, to to na ile zobaczyliśmy naprawdę będzie widoczne z naszych gestów, z naszego wzroku, z naszych słów będzie widoczne. Zobaczymy Go i wtedy staniemy się jak On. Będziemy do Niego podobni. Tak, taki klucz do świętości jest w dzisiejszych czytaniach, w dzisiejszej liturgii słowa. Myślę, że ona nas bardzo mocno sprawdza, znaczy sprawdza nas z naszego wzroku, na ile potrafimy widzieć Boga w tej mierze, w jakiej On się nam objawia, na ile potrafimy widzieć Jego miłość i na ile to widzenie nas też zmienia, czyni podobnymi do Niego. Bardzo Wam życzę, by tak było. Sobie też tego życzę. Amen. Wierzę w jednego Boga.
Ojca Wszechmogącego.